Co to kurwa? Aktualizacja karnetu. Pierdalaj. Nie ma co z tym chodzi nawet. Jakieś kurwa kolorowe jarmarki mi się tu wyświetlają.
A przestań. A przestań. Oh yeah.
Aj, co by tu sobie teraz... Dominacja, Piccadilly.
Ale właśnie widzę, że na tym, czemu tutaj są jakieś kurwa... Można kupić tego Xboxa za 2239 zł, jak to możliwe?
<clears throat> No gdzie na Allegro?
No.
Kurwa, jeszcze ma odpalone cały czas.
Ale to tak...
No nie wiem, czekaj, wejdę, zobaczę sam.
Chłopie.
Series X. No jest, no patrz, nie? Faktycznie 2200, 2400. No to chyba muszą być dostępne, skoro kurwa są, no to kup teraz, no to są, nie?
<clears throat> Niby ta... Ale jakoś tak ja bym nie miał przekonania, ja bym z Allegro nie kupił. Konsoli chociażby.
No ja wiem, znaczy ja bym wziął, tylko wiesz, kwestia wysyłki po prostu, nie? Czy to się po drodze gdzieś tam coś nie, wiesz, nie rozpierdoli.
Mm.
A tak to nie miałbym problemu, spokojnie bym kupił, nie? Przecież Xboxa One kupiłem normalnie na Allegro. I to w chuj taniej, przecież ja go kurwa kupiłem chyba za 700?
Ja pierdolę.
I to nowy był ten.
No.
I to nie, że był nowy, tylko to była nówka.
No.
Że gdzieś tam chyba był użyty, nie wiem, ze dwa razy czy coś, nie?
No. Aha.
Podobnież. Ale normalnie z jakiegoś, wiesz, sklepu to kupiłem, pamiętam.
Aha.
Pewnie coś takiego, wiesz, z gram jakiś, nie? Pewnie ktoś sprzedał konsolę i chuj.
No tak.
A normalnie pudełko było, wiesz, wszystko elegancko, nie? Wszystkie papiery, instrukcje, kurwa, kable. Oryginalnie zapakowane, kurwa. Więc...
Mm. No czaję, czaję.
Stary, oni są wszyscy koło mnie, kurwa. No i właśnie.
Łooo, ale dragshot, chłopie. Niemożliwe.
Niemożliwe, a jednak.
Co tu?
Czekaj, gdzie to są punkty? Tam, tam. Wow, ale fart. Już kurwa strzelają do mnie.
Okay.
Wypierdalać.
Kurwa! No i chuj. Co tam dmuchasz, kurwa, w ten mikrofon?
Oh yeah. Kurwa! Kurwa, jesteśmy kurwa głupi.
Zjeby fest. Taking Charlie, ale kurwa.
There we are.
Ajajaj, ajaj.
I need support, bro.
Zaraz będzie.
Dobra, mamy C.
O Jezus, Maryjka, Matko Boska.
No powiem ci, wiesz, ja jakoś tak nie wiem, nie wkurwiam się przy tym. Albo ja po prostu już się nie wkurwiam przy tych grach. W sensie przy takich FPS-ach. Nie, może dlatego, że już mam wyjebane po prostu na to.
Słuchaj, no, ja to traktuję ciągle jako to, że możemy sobie pograć, pogadać, o, no i tyle, nie?
Ja właśnie, wiesz co, ja głównie gram po to, żeby sobie pogadać po prostu, bo tak to...
No nie ma co się...
Myślałem, samemu bym w to nie grał, kurwa.
No nie, no wiadomo, ja też nie.
Kurwa, przebieg. O, przebieg na C. A ty kurwa murzynko, mam cię. Weź mi tu punkt zajmować, kurwa. O kurwa. O kurwa, dobra, mam go. Mam nalot, kurwa, stary.
Ajajaj.
Nie wiem, jak to się stało.
To dawaj go, zużywaj, zużywaj.
No nie mam gdzie,
Seria zabójstw 5. Co za kozak pier...
nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie jebnąć.
Check fire! Friendly!
Co jest, kurwa, skąd zginął?
That one's down.
A, jeny, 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 jeny.
Wyjebało z butów. Więc są gdzieś.
Changing mags.
A dobra, tam pierdolę na pałę, może kogoś zabiję.
This is Striker 3-1, good copy.
Masz UAV, Patryk.
Requesting recon. Scan for targets.
Dziękuję ci bardzo.
O, zabiłem kogoś. <laughs>
Bardzo sympatycznie.
Splash, good kill.
Gdzie są?
Fuck w dupę. Fuck w dupę. Wierzę.
O, na C się czają, chłopaki.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
O! O ty kurwa! Kurwiszonie, a skąd mnie zabił?
Chłopie. Chłopie.
Nie wiem skąd mnie wygarnął. Ale przejmują C.
Sam się kurwa ten.
Ale zeskoczyłem kurwa do metra. Zamknięte akurat, nie? Ale kurwa stary double kill teraz. Weszło. Kurwa, jeszcze jeden był za rogiem.
To już nawet na autobus można wejść.
Tak?
O, 36.
Kurwa pojeb.
Enemy at the buses.
Czekaj, czekaj, kupię Black Opsa, będę levelował.
Dobra, ja spierdalam sobie.
Wbiję kurwa 48 prestiż i chuj.
I chuj.
Zobaczysz kurwa co to jest. Czekaj, może na C pójdę. Tak, pójdę.
A oni tutaj siedzą.
Już.
Skurwysyny.
Kurwa!
Bum. Kurwa. Ja pierdolę.
No nie, no jak on nas tu kurwa pozabija. Kurwa.
Dobrze, dobrze, dawaj go tam.
Ah! Nie zdążyłem spierdolić. Ale mamy chujowego spawna strasznie. Bo nie, tak... Nie ma jak się ruszyć stąd nawet za bardzo.
Wypierdalać powiedziałem.
Ja jestem koło C.
Wypierdalać.
O stary na C, cały team, kurwa.
Spawna mają w ogóle.
You're needed at Bravo. Securing Charlie.
Dobra, przejmuję C.
Przejmuj, przejmuj.
Enemy holds all objectives. Retake those points. Enemy
Dobra, mamy to spawna już w ogóle z tej strony.
Dobra.
Charlie. Friendly care package inbound. We're holding Alpha. Securing C.
Wow. Spierdalam na górę.
Assist your team at A. We've lost A.
Chłopie, ale dostałem killstreaka zajebistego.
Co?
No radar osobisty.
<laughs>
Securing Bravo.
Właśnie to, że czasem coś może polecieć, kurwa, fajnego. No ale zazwyczaj się gówno dostaje.
No. Dobra, to wezmę ten.
Securing Alpha. They've got two objectives. Keep it. Be advised. Friendly precision air. We're taking Alpha.
Nalot.
Wziąłem nalot i chuj w dupę.
Kurwa, mina tu leżała.
Ale... O, zabiłem kogoś. Bardzo dobrze.
Kurwa, na A są. Aj. No A są, bo tam mają, wiesz, spawna z kurwa.
Taking control.
Na C są.
No też widzę. No. Czekaj, spróbuję tutaj coś ugrać.
We're taking Charlie.
Jestem.
Kurwa, zabił mnie gościu tam.
Kurwa, z lewej, no. Się patrzyłem w drugą stronę w ogóle, wiesz? Ten jaką ma kurwa kosę na plecach. Co to za jakiś wariat?
Securing Charlie. Enemy holds two objectives.
Kurwa, no wyszedłem akurat za tobą, nie? I dostałem w ryj.
No, tam dwóch było. Tam dwóch było. Jeszcze raz, powtórka.
You're needed at Alpha.
Ich tam po prawo, po prawo, po prawo, po prawo. Na prawo.
A nie ma. O, tam są, no.
Allied cruise missile away. Hostiles at Charlie.
Kurwa!
Securing Bravo. We've lost Charlie.
Znowu ten chujowy spawn.
Hostiles are taking Alpha.
Dobra, idę dookoła gdzieś na C może.
Bravo secure.
Dobra, B przejąłem.
A przejmują. Dobra, mam go.
Losing Bravo.
B przejmuję, kurwa.
We've taken the lead.
Nie, dobra, jest okej. No nie, gościu tu leżał.
To my B mieliśmy?
B, no przejąłem B na chwilę i...
We're on Bravo.
Wow.
Aj, dobra, trzeba to B przejąć.
Wow, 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 wow. Wow.
Got Bravo.
We've got
Idę na C.
Nara.
Bravo. We're taking Charlie.
Kurwa, jakąś minę podłożą. Kurwa, no.
No, też mnie to wkurwia.
Ja pierdolę.
Securing Charlie.
Co? Jak? Nie wiem, jak to było. Nie wiem, jak to się odbyło, no ale dobra.
Well
<clears throat> A patrz, jaka wygrana, nie? 200 do 1, do 199.
Tak?
No. Ledwo, ledwo.
Halo?
21-14! Kurwa, nie? Róbcie screeny, ludzie.
Piotrek! No rób, rób.
Wow. GG znowu, patrzcie, tam na dole.
No i <laughs> nie rozumiem.
Co?
Mówię i co, bo nie rozumiem.
No nic, zajebiście, nie? Jesteśmy zajebiści, kurwa. GG, kurwa.